Witam serdecznie już na miejscu w mieście Łodzi i też działania, które są związane z offsetką. Czy wyszło? Do tej pory zamierzenia troszeczkę zmieniają się, modyfikują się, tak jak modyfikuje się właśnie cały ten historyczny świat. Ale dzisiaj, ponieważ już jestem w Łodzi, już można, mm, mogę jakby otworzyć pewne historyczne karty astrologii, to przede wszystkim chciałbym porozmawiać, tutaj mam schowane, ale dosyć ciężko będzie pokazać to, ale o tym właśnie kosmogramie tutaj e, chodzi o Nów czwartego grudnia, czyli w Barbórki, jednocześnie zaćmienie słońca i te wszystkie wokół działania. Dlaczego nie chciałem tam w Zakopanem zrobić tego? Ponieważ raz, że nie miałem czasu, dwa, troszeczkę sprzęt mi nie to, że nawalał, ale nie był posłuszny. A to <laughs> jest najgorsza rzecz, ale poopowiadamy sobie teraz. Zwróćcie Państwo uwagę, że koniunkcja tutaj Słońca z Księżycem, tutaj w tym miejscu, gdzie pokazuję kciukiem, jest w znaku Strzelca. Ale to nie świadczy o tym tak mocno, co bardziej świadczy o dładzie barana. I ta dłada barana zmusza nas do jakiejś mm, w pewnym sensie spojrzenia zupełnie inaczej, czyli takiego bardziej agresywnego, bardziej twórczego i jednocześnie bardziej e, nazwijmy to słomianym ogniem. Tak będzie dużo łatwiej i tak będzie dużo bardziej elegancko. To też to wytwarza, że Merkury, który znajduje się tutaj, proszę zwrócić uwagę, troszeczkę przed Słońcem, czego nie za bardzo lubię, bo to jest prometejski. I on nie jest epimedejskim, tym wolnym, wolnomyślącym. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to są nerwy i to są historie, które są tak szalenie ważne dla nas wszystkich, bo przecież nas ta sytuacja bardzo irytuje i bardzo denerwuje, a tym bardziej tutaj przy tym nowiu, który wyznacza nam kierunek psychologii, filozofii, także tych dalekich i bliskich podróży, ponieważ po drugiej stronie naszego znajdują się bliźnięta, tutaj takie zaczerwienione i zabazgrane przeze mnie, ale to dlatego, że nie mogłem znaleźć lepszego mazaka, a nie dlatego, że y, po prostu jestem w trakcie tutaj też porządku i takiego remontu i to, co Państwo wiedzą, y, to stwarza to, że właśnie jest ta przerwa, <laughs> ta przerwa, która musiała wyniknąć, ponieważ jeszcze nie skończyliśmy wszystkiego do końca, a e, tylko praca nad jedną dziurką w grysie bardzo dobrymi wiertłami prawie trwała dwadzieścia minut, a pod, e, pokażę to. Może kiedyś pokażę dlaczego, dlaczego tyle czasu. I teraz jedziemy dalej. E, Wenus z Plutonem, która, która znajduje się o tu, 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 nie wiem, czy Państwo widzą, Wenus z Plutonem, daje ogromną energię, ale taką, nazwijmy, lekko koziorożcowatą, ale prawdy. Wenus jest twórcza, Pluton przymusza, to jest mariaż, mariaż rzeczywistości, mariaż tego wszystkiego, co jest tak szalenie ważne dla nas. Dlaczego? Powodem tego jest przede wszystkim walka naszej psychiki z tym, co nam proponują. W dodatku jeszcze jedna rzecz, że to jest zmiana troszeczkę postawy wobec podstaw, e, zarówno i prawnych, dlatego że ten e, nów należy już do koziorożca. I trzeba brać pod uwagę, że nagle stajemy zupełnie na innym tle i to tło wyrażone jest właśnie tym kolorem i wolność słowa może być lekko zignorowana. To, ta ignorancja polega na tym, że my nie podejmujemy albo nie potrafimy czytać ze zrozumieniem, co jest najgorszą rzeczą, dlatego że nad tym pracowano już bardzo długo i bardzo dawno i tworzy się tak zwane, o, o, tutaj można wejść, ale ja nie mam zamiaru tutaj wchodzić. I, i tak to wygląda właśnie w tej perspektywie, tutaj jakieś dziwne rzeczy, perspektywie, które są dla mnie nie do przyjęcia, a jednocześnie też charakterystyka, proszę zwrócić uwagę, Saturna, Saturna, który jest w wodniku. Saturn w wodniku daje nam taką e, Czas do rozpatrzenia, w dodatku on jest w Dładasamsie byka, czyli jest materialnym czasem, czyli nie ma tego czasu, nie ma chęci tego czasu, nie ma y, koordynacji tego czasu, nie ma tego, co nazywamy, y, no nazwijmy to tak, e, zwróćcie uwagę, tutaj stoję przed tym karuzelą czasu. I ta karuzela czasu, o właśnie królika pokazuję, ale wy już wiecie dlaczego. <laughs> Tutaj Państwo wiedzą, bo tutaj jest festiwal światła, tak można by było nazwać, chociaż dla mnie to głupoty, ale zostawmy to. I następnie mamy też Jowisza w tym samym znaku, zwróćcie uwagę tutaj na dole, Jowisza i Neptuna w rybach, do którego się przyzwyczailiśmy. Proszę zwrócić tutaj na Chirona uwagę i tu, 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 jeszcze raz, który jest w baranie i on ma taką lekką charakterystykę raka, a więc jest w kłótni co do swojego przeznaczenia i to jest odwrót od tego, gwiezdny odwrót od wszystkich działań, które są. A więc przede wszystkim ja na wykładzie tutaj dziesiątego mówiłem o tym, ale po pierwsze nie można mówić o tym jawnie, bo jawnie można wyskoczyć z historii YouTube'a, a nie chciałbym tego, więc sobie wyobraźcie, że zmiana oblicza, że oblicze zżera to, co zżera, a to, co zostaje, to po prostu smakuje w ten sposób, że robi jeszcze silniejszego. Czyli to, co jest, to, co teraz się stworzyło w wyniku pewnych transformacji, jest silniejsze niż to, co wypuszczono w transformacji przypuszczalnej, więc po prostu, krótko mówiąc, strzał w bardzo bolesne kolano. Dlatego też nie chciałem o tym mówić wcześniej, ponieważ eh, ten nów jest ogromną nadzieją. Ogromną nadzieją wyzwolenia i też spoglądania na strefę duchową. I ta duchowa, ze względu na to, że właśnie bliźnięta biorą udział i Jowisz w wodniku, jest popierana poprzez nie tyle świadomość naszą, a nasze postępowanie i nasze prośby, które są już Od samego początku, aby już się to skończyło. I mamy do tego jeszcze kilka, e, tutaj sama Dłada już mówi o tym, kiedy to się może e, po, po pierwsze nie zakończyć, tylko ujawnić, ponieważ bliźnięta mają formę gadania bezpośredniego i tak troszeczkę ecie-pecie. I właśnie ten Merkury, który jest prometejski, który leci i niesie nam okrasek e, e, radości e, minimalnej, ale jednak i musimy jedną rzecz pojąć, że Neptun, który znajduje się w rybach, tutaj, tutaj w rybach, proszę zwrócić uwagę, i Uran, który znajduje się, się w byku, są jakby w swoich niezupełnie problemach, ale tutaj Urana mamy, mamy w Pannie, w Dładasamsie Panny, więc on z, musi zająć się ewolucją, rewolucją i kulturą tą, która nas dotyka, bo Panna jest najbardziej na forum w tej chwili. Ci, którzy oglądają, bo nie wszyscy muszą wiedzieć, o co chodzi, bo jednak znając królewską wiedzę, a omawiając, musimy traktować to zupełnie inaczej i jawne podejście i największe kłopoty, jakie stworzył ten od czwartego grudnia tutaj, no co tu ukrywać, ale śląski plebiscyt, czyli walka z naszym najeźdźcą, czyli tutaj i hołd e, świadomości, wiedzy, kulturze e, nas, nas tutaj, którzy zamieszkują te tereny i chcą być odważni, chcą być e, jasno wytłumaczalni, można by było tak powiedzieć, albo ich myśli będą szły w tym kierunku, czego się obawia w rzeczywistości świat realny, który nas otacza, ponieważ świat realny w tej chwili posiada tak zwane bla, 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 czyli media, i te media są wyjątkowo nieustawione w ten sposób, co powinny być, czyli nakierowywać na nie tyle prawdę, bo prawda mnie nie interesuje. Interesuje mnie tylko wyłącznie świadomość. Przecież e, ta opozycja, która znajduje się tutaj, nasz e, Księżyc w koniunkcji z Słońcem to księżyc to my, Słońce to nasze ego, tak? I walka tego, czyli dokładnie filozofia. I to jest e, świat, który według zasady oliwa sprawiedliwa na powierzchnię wypływa i tutaj właśnie prawda będzie bardzo boleć, ponieważ ona ujawnia się rzeczywistością, a ta rzeczywistość, która jest, jest w tej chwili propagowana. Księżyc w tej chwili nie znajduje się w dobrej sytuacji. On wyjątkowo ma trudny czas. Powodem jest e, ustawienie jego. On nie czuje się dobrze w Koziorożcu, ponieważ jest jakby w opozycji do siebie, ale jest w tej chwili ta e, koniunkcja ze Słońcem jeszcze w dodatku jest w Strzelcu, co nadaje pewien e, kwinkunsowy rytm, który gra lekko na nerwach wszystkim nam, ale wytrwałość i mądrość tutaj postępowania daje to, co byłem właśnie w górach, po to, żeby podjąć bardziej szlachetne weto, które jest tak szalenie ważne dla nie tylko nas, ale całego tutaj środowiska, kultury, czy też znajomości tematu, bo temat jest e, realizowany zgodnie z rytmem. Wiesz, że nic nie wiesz, a wiemy więcej niż byśmy się spodziewali, dlatego że e, cóż, młode pokolenia nie potrafią czytać pomiędzy wierszami, ale dziadkowie, rodzice doskonale, więc uczmy zdrowego rozsądku, bo zdrowy rozsądek i przetrwanie e, podejmowania trafnych decyzji i logicznego myślenia jest priorytetem w tym właśnie czasie. A ponieważ już rozmawiamy po, to jest dużo łatwiej, ponieważ wcześniej nie chciałbym e, pokazać O co chodzi w tym wszystkim? A już są Państwo przed e, działaniami, które dotykają każdego z nas i widzimy, co się dzieje i też, e, co tu ukrywać, ale zupełnie inaczej to wygląda, niż byśmy wygrali i też dlatego też to ciemne futerko e, właściwie koloru baflo albo też tutaj, które daje opór świadomości i ten kontynent też daje zupełnie nowe spojrzenie na przyszłość i realia, które są tak bardzo ważne. I trzeba przyznać, że rodziny, które dawno były gdzieś w historii yy, zwrócone przeciwko sobie, albo też historia je zwróciła, teraz yy, nastąpi to łączenie. Yy, Nie to łączenie typu, że nareszcie jest zgoda, tylko jest wspólny cel. Wspólny cel, który usłyszałem, zobaczyłem i niosę go właśnie z tych wysokich Tatr. To zjednoliczenie o prawdę, o prawdę, która jest tak szalenie bolesna, bo ona działa przede wszystkim na te małe dzieci, które są dookoła nas. One muszą mieć tą niesamowitą wolność. Światło, które bije od mm, tej koniunkcji, jest skierowane ku Bogu i Bóg e, daje nam otwarte e, wrota do zwycięstwa, ponieważ to zwycięstwo jest tylko wyłącznie, właściwie ono już się stało, tylko my musimy uwierzyć w to, żeby nie wstąpić w coś, co nazywamy nieumiejętnością, a właściwie działaniem, które jest bardzo niebezpieczne, czyli brakiem odwagi i wiary, co było e, niedopuszczalne za czasów tych, które e, nasi dziadkowie, moi dziadkowie, wasi też, czy pradziadkowie przeżywali, kiedy musieli podjąć decyzję, po której stronie chcą być. A dzisiaj, po której stronie chcemy być, należy do młodych ludzi i młodzi ludzie mm, Są podzieleni, to jest fakt, ale jedna rzecz, język nas łączy i ten język musi popro- być poprowadzony w ten solidny sposób. To nie jest tak, że jesteśmy internacjonalni. Nie, nie jesteśmy internacjonalni, ponieważ chcemy mieć jeden wspólny, mały dom, który nazywamy, wiecie jak, bo na, że to jest nasza... Niemcy to nazywają mały land, duży land i wielki land. Ja się z tą nazwą nie utożsamiam, ponieważ nie mam małego landu. Nie mam tego średniego landu, ani tego wielkiego landu. Jestem po prostu u siebie od bardzo dawna, mimo to, że może pewną częścią gdzie indziej powinienem stanąć, ale nie. Prawda jest tylko wyłącznie jedna i umysł, i, i ego kieruje mnie w stronę Merkurego, który jest tym prometejskim i muszę wypłynąć poza szereg i iść tą drogą, nazwijmy to, świadomości, wolności i na tym polega właśnie ten e, nów, który jest dany przez kosmos, a kosmos dzisiaj jest bardzo ważną, istotną sprawą, bo on kieruje naszymi e, uczuciami, naszym ego. Na jakiej podstawie tego nie umiem odpowiedzieć, ale na pewno naukowej. Była mała przerwa, to dlatego, że e, kamerka stwierdziła, że już e, prąd <laughs> w niej się wykończył. Ale to nie, to nieistotne, już jest e, powiedzmy, że naładowane. I trzeba przyznać, że ten e, kosmogram e, tego działania daje nam ogromne szanse, które są tak szalenie ważne. Pamiętajmy jeszcze o jednym, że zjednoczenie tego domu jednojęzycznego da nam wielkie prawa i kiedy osoby, które chcą być w świadomości związane z tą samą krwią, z tą samą rzeczywistością, że jesteśmy wszyscy z jednej grupy, gdzie na wykładzie tutaj w Łódzkim Domu Kultury właśnie ktoś podjął ten temat i że mamy prawo do istnienia wspólnego i rządzenia tym wszystkim. Więc to jest ta szansa. To jest ta szansa, która daje tutaj wyższą świadomość nam, ale my z niej musimy skorzystać, ponieważ tak jak napisał jeden z poetów, niech na świecie wszędzie wojna, byle nasza, e, to już wiecie, o co chodzi, a tutaj musimy bronić tych ludzi, którzy są, którzy nas żywią za wszelką cenę, bo od nich zależy wszystko. Kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, jak chcemy być. A pamiętajmy o tym, że w naszej literaturze, tej najważniejszej, którą zna cały świat, Boryna był koziorożcem i w tej chwili właśnie to jest ta droga, że niekoniecznie musimy być z górnych warstw, ale musimy być z tych warstw, które nas e, doprowadziły do tego, o czym my zapomnieliśmy. Zapomnieliśmy o naszej wspólnej świadomości, a ta świadomość, o nią walczył Kościuszko, o nią walczyli wszyscy ci, którzy chcieli być niezależni. Ja wiem, że możemy ich potraktować, że mieli coś za pazurami, ale każdy z nas coś niesie, co, czego się powiedzmy wstydzi albo ukrywa. A ukrywać ojczyznę nie można. Nie można powiedzieć, że nie urodziłem się na tej ziemi. Tego się nie da ukryć. A za nią, czy się mamy wstydzić? Raczej nie. To trzeba się wstydzić za tych, którzy mówią, że oni są wolni. Nie są wolni, bo to zmusza do pewnego zachowania, do, do pewnej kultury. I ta kultura, która jest kilkadziesiąt tysięcy lat, bo od pradziejów tu i jesteśmy potomkami i nikt nam nie może jej wyrwać i historie czy bajki można opowiadać. Ale to, że mamy czakram wawelski, to, że mamy To Zakopane i tego śpiącego rycerza, w którego święcie wierzą górale, bo to jest święta góra, ponieważ tam jest krzyż i giną tam ludzie z głupoty. Ale to z głupoty. Ale my nie możemy pozwolić sobie na to, że nie potrafimy być tacy, jakbyśmy chcieli być w naszej wyobraźni. I to zostawiam Państwa z tą wyobraźnią. Jutro dalszy ciąg tej wyobraźni i też <laughs> te filmiki, które będę kiedyś się pokażę w offsetce o dwudziestej pierwszej. Tego nie umiem zaplanować, dlatego że ciągle coś wynika i to tak gdzieś koło osiemnastej, dwudziestej, a trudno. Ważniejsze jest to, aby zrealizować i potem się już pokażę dlaczego i o co tutaj chodzi. A chodzi o wiele. O to, żeby można było spokojnie pracować. <laughs> A teraz e, pozdrawiam wszystkich Państwa do jutra, do dwudziestej, e, do, mówię o, do, <laughs> tak, o offsetce, nie, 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 przepraszam, e, do filmiku, który okaże się, podejrzewam, że około dwudziestej, bo wcześniej chyba nie zrenderuje się, ale będzie następny tak jak ten, ten też się pokaże około dwudziestej i do zobaczenia. Do filmowej sceny offsetki, która będzie także królowała w naszej realizacji tete-a-tete, czyli na żywo. Ale te filmy są realizowane na bieżąco. Do, do usłyszenia i do zobaczenia w najbliższym czasie. Powiem kiedy i tak będzie funkcjonować.